Siemano, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Kochani, dzisiaj kolejny unboxing, czyli paczka od widza. Ja mniej więcej wiem, co tu jest, dlatego że mam ściągę tutaj obok na Messengerze opis tych właśnie rzeczy, które tu są. I zaraz Wam je pokażę i opowiem. Najlepiej to, żeby się nie skaleczyć. A w ogóle paczuszka jest od takiego kogoś jak Adam Mucha. Pozdrawiamy Cię serdecznie, panie Adasiu. Jest u mnie na grupie, oczywiście grupa Swojskie Gotowanie i Wędzenie. Zaraz otworzymy. Coś ciężkiego na pewno. Mam nadzieję, że tu nie kamienie. Jakoś się do tego dostanę. To jest... Zresztą zaraz Wam poczytam, co to jest. Tu jeszcze. Ach, to zacznę. O, jest. Dobra. O, ty ja się. O, ho, ho. Uuu. Panie kolego. Czy to pachnie jakoś ten? I to jest kiełbacha z dzika. Dobrze wygląda. Nie pachnie przez to. I teraz Wam powiem, z czego ta kiełbacha jest zrobiona. A więc to jest mięso z dzika marynowane, 70% dzika, 30% wieprzowiny, marynowane 5 dni w pekle soli. Potem było dodane pieprz, czosnek blendowany z wodą, czosnek niedźwiedzi, przyprawa myśliwska, jałowiec, tymianek, pieprz ziołowy, wędzone 4 godziny, drewno wiśnia, jabłoń, czyli drewno owocowe. Kiełbasa tylko wędzona, nie parzona, czyli była podpiekana w wędzarni. I co jeszcze? Smalec z dzika tu jest. To jest to, bo tam jeszcze są... Nie wiem, chyba nie będę tego otwierał. Co? A szkoda. A tu grzybki. Uła. To może na święta. Jest przed świętami, się przyda. Takie grzybki. Dobra, odłożymy sobie to na bok. Adam, najpierw zobaczymy tą kiełbachę. Uuu. Zapachniało tymi pyszotami.
Uła, ale pięknie pachnie. Przekroimy to. Pokaż proszę przekrój. Zbliż proszę przekrój tej kiełbachy. Pięknie uwędzona. A jak pięknie pachnie. <laughs> Próbujemy, jak ta kiełbacha smakuje. Czosnek niedźwiedzi. Elegancka. No, bardzo dobra. Pyszotka. Kurde, elegancka. Super. Umiesz wędzić, chłopie. Gratulacje. Bardzo dobra. Ja chyba ten smalec otworzę. Tak ładnie wygląda. Jakaś papryka chyba tu jest, czy coś? Albo jakaś marchewka. Otwieramy, co? <laughs> Wiesz co? Zrobimy tak, że ja spróbuję tak jak teraz, nie będę po chleb leciał. I tak ściągnę. Jak nie smalec. Jak pasztet bardziej. Elegancki. A jak tyś to zrobił, chłopie? Smalec z dzika, czyli co? Słonina na pewno to była wieprzowa, co? Czy jak? Weź tam tylko napisz w komentarzu, jak ty to ogarnąłeś. Pyszny. Rewelacja. Dziękuję Ci, Adamie, za tą paczuszkę. Za tą kiełbachę, za ten smalec, za te grzybki. I oczywiście pozdrawiam Cię serdecznie. Jeśli film z tego unboxingu Wam się podobał, lajkujcie, komentujcie kanał, subskrybujcie, dzwonek naciskajcie. To chyba tyle. Jeszcze raz dziękuję, pozdrawiam. Pa, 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 pa.